Dzień dobry, witam bardzo serdecznie dzisiaj w odcinku talentów pomarańczowych, gallupowych. Oczywiście talent nazywa się dowodzenie, po angielsku command. Jeżeli masz ten talent w swoim top 15, zapraszam Cię do odsłuchania dzisiejszego odcinka.
Dzień dobry, witam Cię serdecznie w podcaście Idź swoją drogą, skierowanym do osób, które chcą się rozwijać i odnaleźć swoją drogę zawodową. Znajdziesz w nim informacje o odważnych wyborach zawodowych, o poczuciu sensu w pracy, o tym, jak pracować w oparciu o swój potencjał i jak go odkryć, a także o talentach i mocnych stronach. O satysfakcji z tego, co robimy na co dzień oraz o podnoszeniu poczucia wartości, które jest potrzebne, aby móc pójść swoją drogą. Nazywam się Kasia Syrówka. Jestem prowadzącą i autorką tego podcastu, a także właścicielką firmy Syrówka.com, która wspiera klientów indywidualnych i organizacji w odkrywaniu i rozwoju mocnych stron. Odcinki Idź swoją drogą trwać będą nie dłużej niż 20 minut, wywiady zaś 40 minut i będą ukazywały się w każdy pierwszy poniedziałek miesiąca. Są to historie moich doświadczeń zawodowych, doświadczeń moich klientów, a także wywiady z osobami, które przeszły niezwykłą drogę zawodową, zanim odkryły pracę, która dała im satysfakcję i poczucie sensu. Pamiętaj, tego podcastu możesz słuchać za darmo. Podziel się swoim odkryciem ze znajomymi, bliskimi, którzy podobnie jak ty chcą rozwijać się zawodowo. W każdej dobrej aplikacji podcastowej, takiej jak Apple Podcast, Spotify Podcast, Google Podcast, znajdziesz mój kanał Idź swoją drogą. Zapraszam Cię serdecznie do rozpoczęcia rozwoju swojej drogi zawodowej i do odsłuchania tego odcinka podcastu.
Zerknijmy, co zatem widzimy w książce i w opisie talentu dowodzenie. Twoja cecha dowodzenia każe ci brać sprawy w swoje ręce. W przeciwieństwie do niektórych nie czujesz się zakłopotany, zakłopotana, narzucając innym swój punkt widzenia. I tutaj chciałabym zrobić pauzę i dopowiedzieć, że faktycznie ta cecha pomaga brać sprawę w swoje ręce, natomiast bierze w te ręce <laughs> wtedy, gdy coś dzieje się trudnego, takiego, gdzie nikt inny sobie nie radzi, gdzie wszyscy wpadają w popłoch. I faktycznie jesteśmy w stanie wtedy narzucić ludziom swój punkt widzenia, ale nie w kontekście tego, że mówimy dyrektywnie, co mają robić i sobie siedzimy i mamy Eldorado, tylko wtedy, kiedy dzieje się, nazwijmy to pożar, to my jesteśmy tym szefem straży pożarnej, czyli my wiemy po prostu komu, gdzie i jak pomóc i właśnie wesprzeć tym dowodzeniem. Dobrze, czytamy dalej. Wprost przeciwnie, gdy masz określoną opinię na jakiś temat, chcesz dzielić ją z innymi. Jeśli ustalisz jakiś plan, odczuwasz niepokój, dopóki nie wciągniesz innych ludzi do jego realizacji. To bardziej będzie o tym, że chcę pokazać, że to zdanie, które mam i to widzenie tej trudnej sytuacji, które mam, jest właściwe I w to wciąganie innych ludzi do realizacji polega na tym, że niekoniecznie ty musisz tak dobrze widzieć to, jak sobie poradzić z tą trudną sytuacją, ale posłuchaj mnie, bo wiem, że dobrze na tym wspólnie wyjdziemy. To bardziej jest o tym. Nie boisz się konfrontacji, uważasz, że konfrontacja jest pierwszym krokiem do znalezienia rozwiązania. Podczas gdy inni mogą unikać stawania twarzą w twarz z tym, co w życiu nieprzyjemne, ty czujesz się zmuszony przedstawić fakty lub prawdę, bez względu na to, jak bardzo mogą być one przykre. Natomiast robisz to nie dlatego, żeby komuś zrobić przykrość, tylko po to, żeby znaleźć rozwiązanie i wyjść z tej trudnej sytuacji. Co ważne, osoby z dowodzeniem nie mają tak zwanego parcia na bycie szefem, menadżerem, liderem. Bardziej chodzi o to, że potrzebują wsparcia i zrozumienia w takich sytuacjach właśnie, gdy dzieje się coś trudnego i gdy automatycznie przejmują tą, powiedzmy, władzę, <laughs> to zarządzanie tą trudną sytuacją, potrzebują wsparcia i zrozumienia, że to jest na chwilę, na tą trudną sytuację, że po prostu dzięki temu talentowi dostrzegają te rozwiązania i wiedzą, w którym kierunku iść, a nie po to, żeby zająć czyjeś miejsce. I to jest taka istotna różnica, ale czy też mała, ale istotna właśnie z uwagi na współpracę menadżera z pracownikiem, który ma dowodzenie. Sprawy między ludźmi muszą być według ciebie postawione jasno, więc prowokujesz innych do bezpośredniości i szczerości. Też tak robiłam, pamiętam, bo mam ten talent. Natomiast szczęśliwie mi przeszło, <laughs> ale bardziej to było, z tego co pamiętam, zależało mi na takim podkreśleniu i zobaczeniu, zrozumieniu sytuacji, która jest, chciałam, żeby ludzie nie zamiatali tego pod dywan, żeby przyjrzeli się i dzięki temu, że staną tą twarzą w twarz z tą prawdą, <laughs> będą w stanie łatwiej zrozumieć, po co to robimy. Nakłaniasz innych do podejmowania ryzyka. Możliwe, że ich nawet onieśmielasz i choć niektórych będzie drażnić twoja, jak to określą, zawziętość, to jednak często będą oddawać sprawę w twoje ręce. I pracując już tyle lat z wieloma klientami i też sporo osób ma to dowodzenie, gdy rozmawiam o tej cesze zarówno z osobami, które współpracują z dowodzeniem, jak i z osobami, które mają dowodzenie, zauważam, że ta możliwość oddawania sprawy w nasze ręce, czyli dla osób, które mają dowodzenie, wynika też z bardzo dużego zaufania, że ta sprawa będzie rozwiązana bardzo dobrze. Więc to nie jest taki siłowy talent, wręcz przeciwnie, on prowokuje do spojrzenia na trudną sytuację, on prowokuje do tego, żeby nie zamieść tej trudnej sytuacji pod dywan, natomiast on jednocześnie wspiera innych i pomaga w określeniu tego, co tutaj widzimy, jak to zaopiekować i pomaga w tym, żeby rozwiązać tą sytuację. Stąd ludzie bardzo chętnie właśnie oddają te sprawy w nasze ręce.
Ludzie lgną do tych, którzy mają określone stanowisko w danej kwestii, którzy wyznaczają jakiś kierunek i jednocześnie wciągają innych do działania. No to już o tym mówiłam. Masz silną osobowość i będziesz przyciągała, przyciągał ludzi. W końcu posiadasz cechę dowodzenia. Jeszcze raz chciałabym tutaj podkreślić, że dowodzenie nie oznacza, że ja chcę ominąć swojego dowódcę, ja chcę mojego dowódcę wesprzeć w tym, że będę mogła i potrafiła zaopiekować trudne sytuacje w naszej jednostce. Zerknijmy zatem, co jeszcze tutaj mamy. Jesteśmy bezpośredni, decyzyjni, mamy bardzo taką przejrzystą emocjonalność, <laughs> lubimy wyzwania, nie zamartwiamy się sytuacjami trudnymi czy konfliktowymi, radzimy sobie z nimi, posiadamy charyzmę, bezpośredniość, jesteśmy też zdeterminowani, również inspirujący, łatwo za nami podążać i wyrażamy się bardzo jasno i zwięźle. Tak jak już jesteśmy w tej metaforze żołnierskiej, tak po żołniersku. Używamy też autorytetu wtedy, gdy on jest potrzebny. Natomiast wtedy, kiedy jest spokój, wtedy, kiedy nie ma trudnych sytuacji, nie ma konfliktu, jesteśmy w takim wyciszeniu. Tak więc jest to talent, który się uaktywnia wtedy, kiedy trzeba wesprzeć innych w tej trudnej sytuacji. Piękna cecha, czasami właśnie nierozumiana, czy też obawiamy się jej. Mam nadzieję, że po dzisiejszym odcinku już tak nie będzie. Gratuluję Ci tej cechy, dziękuję Ci za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Do bardzo miłego usłyszenia przy kolejnych talentach.